W dzisiejszym odcineczku zagramy sobie w magiczne krzesełka. Kto pierwszy usiądzie, to wygrywa. Znacie zasady. Jak gra, jak
Eee,
No tak.
gra muzyka, musicie usiąść na krzesełka.
nie.
Jak nie gra, to...
To nie, nie siadamy na krzesełka.
Biegniemy i siadamy!
To mamy nie...
Biegnie na krzesełko, biegnie na krzesełko!
Oho. Ej, czemu nie mogę biec? Nie
Let's go.
Czemu ja byłem...
mogłem biec!
Nie, nie mogłem biec
Ej, ej, czemu one...
Jest!
przez chwilę.
Haha, siedzę!
Laguna w ostatniej chwili.
Czemu one są to... Czemu one są takie malutkie, te krzesełka, powiedzcie mi?
Uuu.
No bo to dla minimajka.
Mi nie...
Mini Mike.
Mini Mike.
Okej, dobra, nieważne.
A co?
Ej, ej, nie podoba mi się, że wy jesteście po tamtej stronie. Ej, biegnij już!
Czemu ja nie mogłem...
Nara Maciek!
<laughs> Nie!
Jest!
Jest!
Nie!
Tak, tak,
Haha!
Nie!
tak, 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 siedzę!
Jest, udało nam się, udało nam się!
Dobrze!
Ale frajery.
Ale, ale ja czułem to, że babka mi to zrobi i ja wiedziałem, że delikatnie później powiedz dopiero.
<laughs> To wcale, to wcale nie, to wcale nie było personalne, prawda, babka? Wcale.
To nic, to nic nie ma
Nie.
Ja
personalnego, nic nie ma
<laughs> Dobra.
jestem tak daleko teraz od krzesełek.
personalnego. Naprzód, naprzód!
Jest!
Jest!
Siedzę, dobrze, jest, ale...
Ej, o Laguna, ta, ta panienka to tak
No,
No.
<laughs> dziko.
powiem ci, powiem.
O nie,
W ogóle wy...
Koleżanka chciała się przytulić.
ilu nas jest?
Ej, wy jak, jako dżentelmeni
Ej,
Oho.
powinniście ustąpić miejsca na krzesełkach.
W dupie to mam, nie ma!
ja nic nie będę ustępował.
Moje krzesło!
Eee, nie!
Dawaj, dawaj! Jest!
<laughs> Cześć, Maciek!
Ej, ale to jest dziwne, że to są
<laughs> Cześć, chłopaki!
Jest.
same laski.
Ty,
O co tu
No bo,
Rózia.
chodzi?
no wiecie, to taktycznie, taktycznie,
Ciekawe.
No, Rózia, Rózia.
<laughs> żebyście ustąpili, tak?
Oho.
Co?
A widziałaś to, jak ci ustąpiłem miejsce? Zauważyłaś to? Odnotowałaś to pięknie?
Tak, tak, odnotowałam.
Że...
Zrobię ci dobry obiad.
Aha, ta jasne.
<laughs>
No dzięki! <laughs>
O, nara!
Siedzę!
Jest!
O nie!
Jest, udało się!
Nie! Nie! Na kolana wskoczyłem, ale nie udało się.
O, lagun, lagunie się, lagunie się nie udało. No dobra.
O trzy, zostały tylko trzy, zostały
Trzy krzesełka.
O,
tylko trzy.
O.
odrzuciła cię z kolan?
Trzy, trzy krzesełka, trzy krzesełka, trzy, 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 trzy.
Nie no, proszę, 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 proszę. Proszę, proszę, tak, tak, tak!
Nie!
Uda mi się, uda mi się!
A, babka zejdź! To było moje krzesełko, babka!
Haha! Dobrze, babka, dobrze.
Nasze wspólne.
Co to miało być?
Tylko dwa krzesła, tylko kręcą
Maciek, Maciek, broń!
Nie, jesteście za blisko!
się.
No nie uda się.
Broń, broń honoru!
Nie, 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 jesteście bliżej ode mnie!
Broń honoru mojego! Maciek, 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 Maciek! Dobrze!
O!
Jej! Dali radę! Zostawcie
Ale ja to...
I dobrze jej tak, za to, że mnie wywaliła kolan.
łapkę w górę dla Maćka i babki, tak!
O nie! Jeden na jednego i teraz kto będzie miał szybsze paluszki?
Wielki pojedynek, wielki
Babka czy
Dobra.
pojedynek.
Maciuś?
Babka czy Maciek? Babka czy Maciek?
Teraz Mortal Kombat.
Nie, o nie,
Biegnij!
Babka była pierwsza!
zatrzymać! Tak!
Nie!
Dobrze, brawo!
O, eś, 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 babka wygrywa
Brawo, babka, brawo!
Co to ma...
mecz!
Co wy robicie?
Eś, eś.
Jakiegoś kraba?
Dobrze.
Dance in the floor robimy.
Babka z...
O,
Zawsze.
Ej, byłam na czwartym miejscu, Nobek na piątym.
jestem tu na górze, babka wygrywa.
O, dostaliśmy monety
Hmm.
Czyli jeden punkt dla babki.
i obrocik. Tak. Ej, Maciek, mamy darmowy obrocik.
Monety!
Fajnie.
Monety.
Ja, to ja robię śmigło.
O, dobra, ja też. Gdzie śmigło, gdzie śmigło?
Czym? Czym śmigło robicie?
O!
dwadzieścia pięć.
<laughs>
Ola, czym ty chcesz śmigło robić?
Minus pięćset złotych na pierwsze zakupy w Temu? Nie wierzę.
Naprawdę? Biorę, biorę, daj mi to, daj mi to, proszę, daj mi, daj mi.
Się
Ło!
Daj, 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 daj.
liczy.
O, mam lodowe krzesło.
Kupon.
Nie, nie mam.
Obrocik,
Oszukało mnie.
A ja mam coiny.
obro... O, dobra, zaczynamy, zaczynamy.
Oho, czyli lecimy.
Zaczynamy. Jest kolejna runda.
Lecimy.
Skupcie się, skupcie się, skupcie się w
Przyna
Oho.
fokusie.
przynajmniej te krzesła są duże, przynajmniej te krzesła są duże. Dobra, daj, dajecie chłopaki, dajecie.
<laughs> Babka jak na
Na moją dupkę będą może dobre.
Babka już, babka, babka już naciska.
klawiaturę klika.
Nieprawda! Dlaczego to
Słyszę to!
Już tam, kurczę.
słychać?
Za daleko!
No to, bo spamujesz, bo spamujesz!
O, dobrze, siedzę, siedzę, siedzę.
Yeah!
Ej, nie zauważysz. No
E,
Tragedia.
na środku miałaś, na
środek, na środek masz, na
Pa! Masz
środku, na
Pa,
środku ty, ej!
na środku!
tam sobie tańczymy!
środku! Dobrze.
Oho,
Ej.
Aha.
oho.
Jak ja przegram z nią, to się chyba, kurczę, normalnie usuwam konto w Robloxie.
Bo...
Ale tak było widać, co? Że tak ona tak stoi i się zlagowała, a tamta stała.
Ale tak, a może usiądę, a może nie.
Ej, ej. Nie! O, udało mi się.
Tak!
Tak, tak, dobrze, brawo.
Haha!
Ja stosuję taktykę babki, że klikam co
Ej, ale...
No nie!
jakiś czas i po prostu biegnę.
Dlaczego? Dlaczego słychać, bo to było tak dobre? Nie dało się w ogóle ten, to było to tak O P.
Babka, spokojnie. Babka, spokojnie.
No, ale to tak będzie działać, to będzie tak działać, zobacz, i tak klikam.
Babka, nie denerwuj się, weź tabletki na uspokojenie, dasz radę.
Kurczę, żeby nie przegrać z ośmiolatkami, co nie?
Jak wosu, jak wosu, jak wosu, jak wosu po prostu.
Jej, udało mi się. <laughs> Laguna, ostatniej chwili.
I jest! Aha, i co teraz ty na kolana chcesz? Nie ma na kolana moje, tyle ci powiem.
Ty, Nubek,
Eee.
Laguna, lag...
ale widziałem, że to prawie już było.
W ostatniej chwili, tak, było ostatnia chwila, nie?
Tak.
Ja też to widziałam, ja też to widziałam.
Tak, tak.
Spokojnie.
<laughs> Dobra, o nie, nie mam daleko do krzesełek, mam daleko do krzesełek, mam daleko do krzesełek, to nie, proszę, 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 proszę,
Też to odnotowałem.
I
Ja mam blisko, ja
proszę.
dobrze.
mam bardzo blisko, ja mam bardzo blisko.
Singa, singa, sing.
Nie, ona ma bliżej, ona ma bliżej. O nie!
Singa.
<laughs>
Nie!
Nie!
A! O, zacięło!
Jest! Haha!
Zacięło mi się, nie mogłam usiąść.
Ale mnie zaciąłeś, Macie, co to miało być?
Maciek, ty mały!
Co, co, co?
Nie no.
Kurczę, mały
O ja.
Udało mi się
kurde
Ej,
szybciej od was.
grzybol.
trzy dziewczyny kontra trzech chłopaków.
Zaraz, zaraz podłączę klawiaturę na kabel, nie?
Widzicie to?
Te milisekundy czuję, że będą miały znaczenie.
Widzicie to? Ej, widzicie to? Dziewczyny.
Ja.
O, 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 jest! Dobrze, siedzę, siedzę.
Nalajcie.
A.
Ej, fajnie sobie wybraliśmy, wzięliśmy mieliśmy w rządku, że każdy już
No, tak idealnie.
Tak.
wiedział, które bierzesz krzesło.
Tak, ja biorę...
<laughs>
E...
Jestem po stronie dziewczyn.
Babka, babka.
O, jesteś... Pa... Ale z ciebie baba, Maciek. O.
No.
O.
I'm girl.
No!
I'm girl.
A!
Jest! <laughs> I was dwóch zrobiłem!
A! No serio? Serio?
Rózia!
Maciek!
Jakim cudem?
Laguna! No, no właśnie, ja nie wiem. Maciek, to było chamskie.
Bo nie, to Nubek przecież zapoczątkował, że zajął mi krzesło.
A ty... A ty mi! A ty mi zająłeś krzesło, jak mogłeś?
Nara, frajerze.
Nara.
Nie! Co jest? Pierwszy byłem! Pierwszy byłem! Przecież ja pierwszy to
Nie!
Za duże dupsko masz i
dotknąłem.
Nie!
tyle.
Oni nie mają honoru.
What the hell?
Nie mają honoru w ogóle. W ogóle zero honoru!
Honor teraz jest nieważny.
Zero honoru. Dobra, wy się tam bawcie, a ja idę sobie zobaczyć, jaki dostanę darmowy obrocik.
I...
Co? Nie chcesz zobaczyć, co zwycięży Nubek czy Maciuś?
No, a w do... Dobra, ostatnia runda.
Wielka rywalizacja.
No, chyba tu nie ma co mówić nawet, kto zwycięży.
Maciek, dobra, wierzę.
Nie wiadomo, nie wiadomo, nie wiadomo.
Yy, Maciek, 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 Maciek.
Aha, aha.
<laughs> Sorry. Maciek, dajesz! Dawaj!
Dobra, udało się,
Nie, złaź to, złaź to.
Yeah!
jest!
Brawo, Maciek!
jeden zero! Nie, jeden jeden.
Nie.
Nubek, co ty robisz?
Yeah! Jakie tam densy, jakie densy.
Tą fokę, fokę, ta? Fokę?
E, Maciek,
Czy co to jest?
Kurczę.
piąte miejsce, nie. No, no ja chcę tutaj do obrotu. Dobra, co wylosuję?
Mam daily rewardy, coś tam.
Ja mam dwa daily.
Klejma,
Ej, Ola, nie
Uuu.
klejma, klejma, klejma.
musisz iść do obrotu, tylko masz w lewym górnym rogu klikasz i masz.
Lewy górny róg.
Ale ja chciałam przyjść i co mi zrobicie?
Aha, no nic w sumie.
Nie wiem, no
No właśnie.
Co?
A co można
zadzwonię
Chodźmy do
kupić?
po kolegów z Bałut.
sądu?
A co można kupić?
Yy, to, co tylko sobie dusza zapragnie, jak masz dużo hajsu.
Się nie zesraj, no.
A ile hajsiu potrzebuję, żeby coś kupić?
Yy, nie wiem, nie sprawdzałam. Żeby...
Tam jest shopping, dobra.
Dobra, zaczynamy kolejną rundę.
Oho.
Kolejna runda, kolejna runda. Zaczynamy, zaczynamy.
O
Tam, ta, dam, ta,
Da.
nie, Dani jest przeciwko nam.
dam.
O nie.
Da.
Tam, da, dam, da, dam.
Dawać, dawać, go, go, go!
Tam, ta, dam, da, dam, da,
Dawać.
Dobra, pierwsza, pierwsza, ej, pierwsza jest łatwa, ponieważ wszyscy mają tą samą, e, tyle ile krzesełek, tyle ile graczy, tak.
dam, da, dam, da, dam, da, dam. Nie, jedna, jedna osoba nie usiądzie.
Ja?
<laughs>
Haha.
<laughs>
Dobra, ej, ale jeszcze jedno jest wolne.
A ten, ten ucieka, znowu ten ucieka.
Ej, gościu, nie w tą
On
No nie,
stronę.
nie w tę stronę ucieka.
uciekaj, nie w tą stronę, krzesła są tutaj.
Ej, gościu, krzesło. Ej, ej, ej. Ej.
Here, here.
Chodź, chodź ty.
Come to papa.
Ej, ej, dobra.
Chodź tutaj, no chodź tutaj, kto jest tutaj?
O, dobra, kolejne, kolejne, kolejne.
Aha.
Maciek, Laguna, babka jest tam na końcu.
Sing, sang, song. Sing, sing, sang, song.
Nie. Tam, ta, dam, ta, da, ta,
Ta la la la
Sang, song.
da, ta, da, ta, da,
la la la
Ta, ta, ta,
ta, da.
la,
ta, ta, ta.
Tam, ta, dam, ta, dam.
a la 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 la, tararara.
Tam, ta, dam, ta, dam.
Ci, ale pomniki nasze są duże tam.
Tam, ta, dam, ta, dam, ta, dam, ta, dam, ta, dam, ta, dam.
Jest.
Ale, ale Laguna,
<laughs> Na plecy, na rózi plecy
Essa
ale, ale Laguna
wchodziłem już tam.
z wami, essa z frajerami.
się bił o te krzesełko ze mną, bił się.
Ja widziałem, ale też widziałem, że to na moje się czaił, ale też mu nie wyszło, to
No.
Tak, bo on taki, on tak podsiada ludzi na krzesełko.
tam nie wyszło. Taki cichociemny.
No tak, też tak uważam. Jest, siedzę, babka, siadaj!
<laughs> Babka już prawie nie usiadła na krzesło.
No ja też to widziałam właśnie.
Nieprawda, nieprawda.
Prawie nie zdążyłaś, staruszko.
Babka to robi, babka to wszystko.
Dasz radę. Co mam być?
Nie, jak ty mnie nazwałaś?
O, demon się odpala, demon się odpala.
Jak ty, jak ty, jak ty mnie nazwałaś?
Prze przesłyszałaś się, przesłyszałaś się. Przesłyszałaś.
Dobra, Rózia, jakby zamknij dwa kalosze, bo ty nie wygrałaś ani jednej rundy, nawet w top trzy, a ja ogarnęłam rundę numer jeden, więc jakby możesz mi lizać haluksa i wiesz, o co chodzi.
Tak? Babka, to, to twoja wina, to twoja wina, że jej nie wygrałam.
Dobra, stójcie, nie spieszcie się, my nie musimy się stresować, każdy usiądzie na krzesło.
Taję.
Zobaczymy, kto się wyłamie z grona.
Oczywiście.
Zobaczymy, kto się wyłamie, kto się wyłamał. No i wyłamała się babka, Rózia i Laguna.
Siadaj!
No
A dlaczego
Siadaj!
usiądę.
były cztery krzesełka dla każdego? O co chodzi?
A mówiłem, bo, bo to jest przyjaźni to był, to jest
Bo tam...
Nie stałeś.
Ja nie ma
przyjaźni, to się wyłoży.
O, teraz jest test przyjaźni!
przyjaźni tutaj.
O!
O.
Frajerze, będziecie mi lizać!
Co? Ja poprzednią rundę stałem, to teraz któryś z was musi poczekać.
<laughs> Dam radę. Nie, ja stałam.
Laguna, licz mi łokcia.
No nie! No nie! A jesteś jedyna kobieta w drużynie, a wy nie ustąpiliście mi miejsca. Wiecie co?
Oho, oho! Idź do kopalni, kobieto, a
No.
No.
nie!
No.
Teraz to tak, nie ustąpić miejsca, równouprawnienie oczywiście!
No.
Teraz ci naszło na równouprawnienie, nie?
Cicho, cicho.
O!
Ej, co jest?
O!
Ja byłem pierwszy!
W wielkim finale babka i Maciek po raz drugi.
Nie, nie byłeś, nie, nie był.
O,
No co ma, co to ma
O nie,
oho.
być?
nie, nie.
Widać, widać w
Tam, ta, dam, da, dam.
Playa.
autobusach, kto pierwszy leci.
Tam, da, dam, da, dam.
Widać, kto w autobusie pierwszy leci do krzesełka.
Tam, ta, da, ta, da, ta, da, ta, da, ta, da, ta, da, ta,
No, dajecie, dajecie.
Na pewno nie Rózia.
ta, ta, da, ta,
<laughs> Jesteś za wolna.
Proszę, proszę!
da, ta, da, ta, da.
Dawaj, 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 dawaj!
Zatrzymałem się, nie! Nie!
O!
Nie!
Maciek, przegrałeś.
Babka robi S,
Fortnite Dance, ale Fortnite Dance robię.
Fortnite Dance, ale wy to
S, S, S.
No.
zrobiliście, wow.
Dobra, idę zobaczyć tylko, co ja mogę kupić.
Nie kupisz nic, bo ci nie stać.
Nową kobietę musisz sobie kupić teraz po tym już.
Nie, stać mnie.
Co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś?
Nie.
Co ty powiedziałeś?
Chyba najwyżej nowe krzesło albo szersze krzesło.
I lubię kaszankę.
<laughs> Co?
Kaszanka jest dobra. Kaszanka.
Co? Gdzie jest ten sklep? Bo ja go chyba minąłem. A, tam.
Maciek,
<laughs>
Nie, na...
kiedy nagrywasz sesję Uczę swoją dziewczynę?
To czego niby? Czego on mnie na...
Ale, ale czego?
na...
Być dobrą w grach.
O, jesteście...
Może montażu Ola na przykład.
Ło.
Jesteście bardzo niemili, jesteście bardzo niemili. Chcesz to babka?
Jo.
Chcesz babka, to proszę bardzo, naucz mnie. Jestem
Czekaj, ja sobie kupię inne krzesło.
Ja nie jestem, ty nie jesteś moją dziewczyną, co ty mówisz w
pojętnym uczniem.
Ty, krzesło sobie kupiłem, jakby co.
ogóle? Ja nie będę się za takie...
Ej, ej, mogę być, mogę być twoim psiapsi!
Jakiego jakiego mam, jakiego mam orła teraz?
<laughs>
Ameryka!
Rózia, klikaj, Rózia, klikaj, Rózia, klikaj, żebyś dobiegła.
Co ja mam klikać? Eee!
Alt F cztery, Alt F cztery, Alt F cztery.
Na, a na pewno nacisnę Alt F cztery.
Hi.
<laughs>
Fajnego orła mam?
Kiedyś dałam się, kiedyś dałam się na to nabrać, teraz się nie dam.
Nie no, ty, ty, nie no, co za, co za,
Co się stało?
Co? Tam. Co?
nie no, on nie widzi
Co?
Tam masz.
tego, ja pierdykam.
No może
Jezusie
Dosłownie jesteś, dosłownie
okularów,
Nazareński.
amator, dosłownie amator.
okularów, okularów nie założył, no.
Chyba I Q nie
Ten, ten, ten.
Da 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 da
założył, kurczę.
Powiem tak,
da da
Ten, ten,
tak
da da
ten.
wygląda społeczeństwo, które tylko ogląda TikToka.
a la la. O!
Ten, tere, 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 tere,
O, Laguna, to się
Yeah!
tere.
trzymaj ode mnie z daleka, to jest moje krzesełko. I schowaj tego swojego orła.
Wow, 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 wow.
America!
Hell yeah!
<laughs> Dobra, dobra, skupcie się, skupcie się, skupcie się. To jest moje, moje krzesło, moje, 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 moje.
Dobra.
Koniec muzyczki, koniec, koniec, koniec. To jest moje, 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 moje.
Biegnę, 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 biegnę na środkowy! A teraz wyskocz, a teraz wyskoczcie.
No on mi znowu chciał! On mi znowu...
<laughs>
Ej, spróbujcie wyskoczyć, spróbujcie wyskoczyć, ale nie teraz.
Nie będę, nie da się skakać.
Jak będziecie siedzieć na krzesełku, wysko wyskoczcie z niego, dobra?
Nigdy w życiu. Nie, nigdy, nigdy w życiu, Maciek, nigdy w życiu.
No weźcie, kliknijcie spację, jak usiądziecie na, na krześle.
Deren, deren, deren. Nie, nie ma takiej opcji.
Babka, klikniesz?
Nie, ja nie, ja nie.
Babka, klikniesz?
Osta- na, no oczywiście, nie ma problemu.
Jest!
<laughs> Klikaj, klikaj.
Co? Nie, nie!
No nie da się.
Ale ja byłam pierwsza, już na nim siedziałam! Ej, co ma to być?
Nieprawda, za wolna jesteś i tyle.
Nie, czy, czy, Rózia, czy Rózia jest w stanie wygrać z dziećmi?
Ale już na tym krześle...
Czy ona naprawdę w krzes, grę w krzesła, którą...
Nie.
Nie, no nie mogę.
<laughs>
Rózia, ty postaraj się jakkolwiek.
Staram się jak
O, patrz, tak
O,
mogę!
się gra, tak się gra w
Staram...
a już babka prawie nie zdążyła.
krzesła.
Ja nie wiem, wy, wy, macie, wy, macie, wy macie jakieś cheaty.
Babka się skupiła na obrażaniu.
Ja muszę skupić się, żeby babkę wyeliminować.
To wyeliminuj babkę, wyeliminuj, bo ona mnie obraża cały czas od samego początku.
Nie może być ze mną w finale, nie może być ze... Bo będę miał easy finał, będę miał easy finał.
<laughs> Jak...
Nie, babka będzie miała najprostsze, no. Nie, no, nie, nie.
O!
<laughs>
Nie!
Zdążyłeś, Maciek, brawo!
Kurde, tak blisko.
No, nie, bo powiem szczerze, że się krę...
Dobra, idę zobaczyć.
nakręciłem na tamto krzesło babki, nie? Bo mówię, może zdążę, może zdążę.
Ale czemu, ale czemu, chcia, ale czemu chciałeś krzesło
Bo siedziała na nim wcześniej, trzeba poniuchać je.
O,
Nara,
babki?
o, o, nie, nie, daj,
frajerze!
E, na,
Nie!
kurczę, no.
O, i znowu nasza trójka, kurde.
na nic, na nic mnie nie stać.
Ola, kiedy będziesz w naszej trójce, tak wiesz, w pierwszej trójce?
Stać się, stać się.
Ej, wyjdź z tego sklepu, Rózia.
Kiedy? W dwa tysiące dwudziestym szóstym?
Rózia, wyjdź ze sklepu, co?
Nie było mi...
Elo Laguna.
O!
Co ty tą grubą dupą mi się zakwajdałeś tutaj, ja pierniczę!
A mogłem, a mogłem, a mogłem jednak
O,
Swoim
pobiec, mogłem jednak
znowu.
dupskiem mi
pobiec.
No znowu, znowu, znowu ci tak zrobili.
zasłonił.
Ja bym się zemściła. Musimy obmyślić taktykę Laguna na nich.
A ty się nie odzywaj, ty nigdy nie byłaś w pierwszej trójce.
Dobra.
<laughs>
I ty przeciwko mnie, dobra.
Nie, zatrzymałem się, zatrzymałem się.
Nie! Tak, tak,
Nie! No bo było
A!
tak!
tyłem, bo krzesło było tyłem i dlatego! A musiałem nie pobiec!
A nie, no babka jest, babka jest prosem w tej grze.
Babka jest mistrzynią krzeseł.
No, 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 no nie, nie zgadzam się, bo krzesło było bokiem znowu do mnie, no jak ja miałem usiąść, no?
No i to mega. No nie, no! Do mnie są cały czas bokiem i nie marudzę. Dobra, ko
Co jest?
Co jest?
co jest? Mamy wbiegać pod górkę śnieżną?
Co to jest?
O, jeszcze pod...
Pod górę musimy jeszcze...
No nie, no!
Tam, ta, da, ta, dam.
A więc to są te historie rodziców, że
Oho.
Tam, da, dam, da, dam.
musieli w naszych czasach biec do szkoły.
Tam, ta, dam, ta, dam, ta, dam, da, dam, da, dam, dam.
Biegnij, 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 Rózia!
I.
I co,
<laughs>
O!
Maciek?
Nic, nic.
Ostatniej chwili! Prawie indyk mi zajął miejsce!
Tam mi się na kolana usiąść. Jak się indyk zasmucił, tam widziałem. Indyk, ja mam orła, jest lepszy niż ty. <laughs>
Ja tam wolę indyka.
Co, co babka, czujesz presję, że stoję obok ciebie?
Góra śnieżna, góra śnieżna.
No, baba... No nie.
Haha, co to za tekścik?
Nie.
Babka, weź mu pokaż, weź mu pokaż, babka.
Nie czujesz?
Oho, pokaż. Co, co mam pokazać? Co mam pokazać? Ty uważaj, co mówisz.
Nie ty, babka, babka, babka ma mu pokaz.
No, ale pytam, co mam pokazać.
Babka, mam presję, babka, które chcesz?
Jest!
Esa.
To chcesz?
Biegłam, usiadłam.
Tak? Nie.
Nie!
Jaki fart, Maciek, jaki fart!
Kurde, tak blisko.
Co to było?
A chciałem, bo chciałem babce zakosić tak w ostatniej chwili, ale widzę, że
Ale
Wiem, wiem, że
animacja działa
diamenty ma czy ktoś.
babka chciała tobie zakosić.
inaczej trochę.
Nie, no to było mega, Maciek, to było mega, naprawdę, nie?
No, ale udało mi się na trzecie inne usiąść, widziałeś
Dobra, przygotujcie się.
Dobra, dobra, go, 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 go.
to?
Nie!
Jest!
I
Siedzę, siedzę, tak jest! Kto odpadł?
Aj ty babka,
się nie spierć, się nie spierć
Właśnie.
cwaniaro, ty.
normalnie.
Dobra, Maciek, pa patrzmy na Ruzię, ona dalej istnieje w tej grze, to jest
No.
No,
A, jest, po drugiej
stworzenie.
gratuluję ci, Rózia,
stronie.
No bo ja,
normalnie to już jest jakiś progres.
Ja idę, ja idę zająć teraz im, wiesz, temu a, e, Nopkowi
ja później odpadam.
Później.
zabiorę, temu po prawej, po prawej mu zabiorę teraz krzesło.
Temu, ale któremu nasz... Na, na,
Mhm, nie, zrób kupy w majtki.
O, o, oni już nie wiedzą, ja biorę środkowe, ja biorę środkowe.
nasz... Jej!
I...
Rózia żyje, Rózia
<laughs>
<laughs>
żyje, chłopaki, zobaczcie, jeszcze jestem.
Wow.
Gratulacje!
Wow, let's
Dzięki!
Dostaniesz Scooby chrupka za to normalnie.
go!
O!
<laughs>
Nie, dziękuję, nie lubię. Ej, ja mam za daleko do krzesełek, to jest niesprawiedliwo.
Masz przed sobą krzesełko.
Nie, mam je za daleko. Bar...
No nie, babka będzie miała znowu najbliżej krzesło.
Nie, nie będzie. O tak, Esa!
No mówiłem, że najbliżej, bo było widać.
O! Żyję!
Rózia jest dalej w grze, niesamowite.
Jest.
Proszę państwa,
W pierwszej
Like,
co się tutaj
piątce jest.
like dla Ruzi, like dla
dzieje?
Wow.
Ruzi. Jej! <laughs>
Pie, ten, pie, pięć, cztery krzesełka, cztery krzesła.
Wspierajcie chociaż w ten sposób, bo nie krzesło nie zajmie.
Bardzo.
Babka, zajmuj to po prawej, po prawej, po prawej, po prawej.
No nie! Nie, no. Jesteście o...
Jak to, Rózia, się stało?
Maciek, ty jesteś okropny, wiesz co, nawet ty przeciwko mnie...
Gdzie jesteś, Rózia? Bo cię nie widzę tutaj, żebyś się kręciła.
Ba... Ba babkę to ja, babkę to ja rozumiem, babkę to ja rozumiem, ale ciebie, Maciek...
Nie, no nie, nie, Rózia.
Bieg, biegnij na środkowe, biegnij na środkowe, biegnij na środkowe, Dubek.
Dobra.
Biegnij na środkowe, nie stresuj się, zdążyłem przed babką.
O.
No tak! Co za kurde babka!
We. Nie, dobra, dobra.
Kurna!
Maciek!
Ja tylko patrzę, obserwuję i czekam na dogodną chwilę.
Maciek! Ja jestem za tobą i ja ci tak nagadam po odcinku, że zobaczysz. Zobaczysz, jak ci nagadam za to wszystko, co zrobiłeś.
O! Zostawcie dislike'a za to, ludzie, dislike'a za to!
Ale co ja ci zrobiłem?
<laughs> To jest niespra...
Nie!
No i co? Miło, miło, miło ci teraz, Maciek? Miło ci? Przegrałeś, przegrałeś to.
Miałem większego giata.
Kto lepiej pod górkę biega teraz, babka? Kto lepiej pod górkę biega?
Maciek, dawaj do mnie.
No przekonajmy się.
<laughs> Dzień dobry.
O, je, o tu jesteś, siema.
Dlaczego mi nie ustąpiłeś miejsca na krzesełku?
Nie!
S,
Co być?
Babka wygrała.
S, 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 S!
Ja tu, kurde, już piętami byłem na krześle.
Maciek, co ty za, co ty za fokę robisz?
Pro, babka pro, robi robot. O, o, o.
Pierniczy, to ja tu nie, to są jakieś kurde ustawione zakłady, wszystko, idę stąd, nara.
Ja mam bez przerwy pierwsze miejsce.
Dobra.
To jest
Dobra, dobra, teraz ostatnia runda. I nie macie ze mną szans, zobaczycie. Ja to teraz
Dobra.
Nie drób kupy w majtki.
wygram. Ja to teraz wygram.
I tyle.
Tam, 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 tam.
Zobaczycie, zobaczycie.
A to
Jeszcze nie ma muzyczki, Maciek.
Tam, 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 tam.
Rózia, dam ci, dam ci radę, Rózia.
Maciek, jeszcze nie ma
Jak
Tam, tam,
muzyczki!
widzisz krzesło, to biegnij do niego.
tam, tam, tam. No wiem przecież, ale jest intermission.
Nie no, na, nie no, nie no, naprawdę, Laguna, naprawdę. Widzę krzesło, biegnij do niego.
No, bo ci coś nie wychodzi, tak, bo mi się zacznie czytać zasad gry.
Ja czytałam, jeszcze wam nie tłumaczyłam, o co chodzi.
Ale nie słuchałaś chyba.
To nieźle.
Ale nie wiem, czego nie zrozumieliście w tym, że macie mi ustąpić miejsca!
A, okej, czyli w ten sposób się to robi.
Bo się dało ustępuje miejsca tylko.
Tak!
A, ma to sens.
Tak! Tak! Ma to sens, nieprawdaż?
Teraz giniesz, Róża.
Na środek!
Nie, ten indyk, ale ten indyk kalkulował to, zanim w ogóle się
<laughs> Już zrobiłem tak, że wpadnie szybciej.
No.
ruszył. On tak, krzesła, muszę wybrać jedno w dobre.
Nie no. A czemu Maciek siedział na innym krześle, takim czarnym?
No bo ja sobie kupiłem.
Bo się spierdział w nie.
Aha! Maciek już gra na haksach, dlatego wygrywa, okej.
Nie, kupiłem sobie wygodniejsze krzesło, nie będę siedział na cały czas w takich dechach normalnie.
Rózia, dam ci najbliższe, tobie, tobie zostawiam najbliższe, żeby zdążyła.
<laughs> Co babka, co babka, co babka, co?
Sa sama...
Nie!
O nie! Babka żyje! No nie!
A ty, a ty, a ty, a ty, a ty.
<laughs> Weźcie tam się uspokójcie.
Babka jak za rentą gania normalnie.
No normalnie.
Uspokójcie się, uspokójcie. Dobra, skupienie, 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 fokus, full focus.
No robię, jestem skupiony.
Ultra instynkt.
Kurde, ogarniałem coś! Ogarniałem!
Maciek!
Dawaj, dawaj, zdążysz!
Dobra.
Oni to jeszcze myślą, gdzie biec.
Co macie,
No.
Maciek, Maciek, wiesz, to było moje krzesło, nie?
co macie?
Ja na nie chciałam.
To jest moje krzesło,
Oho, a to pod...
Maciek, ale,
czarne krzesło, moje krzesło.
gdzie podpisane było? Gdzie podpisane było?
ale, ale dlaczego ty pierwszy siadasz giatem?
No bo normalnie biegnę normalnie przed ciebie i siadam teraz przez wszystkie krzesło.
Ja też, ja też wy...
Gdzie, gdzie biegniesz, które biegniesz krzesło?
Najbliższe.
No biegnij już.
No biegnę.
Biegnij.
Nara.
<laughs>
<laughs>
Aha.
Nubek, Nubek! O, nie.
No nie, ja wam powiem, że u was tak łatwo wygląda, że tylko sobie la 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 idziecie do krzesełka i siadacie, a ja to muszę walczyć o życie.
A już tak.
No to...
Tak jak, tak jak ten mem z tym gościem tak się
O kur... Krzesło!
No bo
poci.
Pot się leje.
właśnie, no bo, no tak, no właśnie, no właśnie tak to wygląda.
<laughs> To Rózia tak wygląda.
Wyobraź sobie, które jest szybsze.
U, Jezu, nie, zginę!
<laughs> Jednak nie, jednak nie. <laughs>
Ale ciężko, ale ciężko. Poczekajcie, muszę się wyczyścić ręce, bo
No właśnie,
Powiem szczerze,
kurczę, spociłem się.
ja, ja,
dobrze, że Laguna pobiegł gdzie indziej, bo bym nie przeżył.
ja, ja nie chcę, ja, ja się już stresuję, proszę, nie.
I, i.
Tak! Jest!
Jest, dobrze, brawo!
Jest! Jest!
O, o,
O nie!
I czwórka debeściaków teraz
Rózia!
No nie, ja nie chcę być tutaj z wami!
dostaje.
<laughs>
<laughs> Proszę, nie!
Dobra, poświęcę się, żeby Rózia mogła zagrać z wami. Dawajcie, no.
Tam, ta, tam, ta, tam.
Patrz, biegnij. Ładnie jest, Rózia!
Ja, ej,
Nie mogę usiąść, nie mogę usiąść, krzesło, krzesło, gdzie jest
O, nie dobiegnę, o nie! Nie mogę trafić, nie mogę trafić!
e, powiem tak, powiem tak, chcia, chciałam,
krzesło? Czemu ono siedzi na krześle? Czemu on siedzi na krześle?
O, gdzie jest
chciałam.
Gdzie jest krzesło?
krzesło?
Gdzie jest krzesło?
Gdzie jest krzesło? Gdzie jest krzesło?
Gdzie jest krzesło?
Tutaj!
Maciek, Maciek, nie, no serio. No dobra, dajcie mi wygrać chociaż raz.
Dobra, dobra, dobra. Czekaj, to do krzesła, pamiętaj, szybko, szybko na krzesło, dobra.
Nie.
O, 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 gdzie jest krzesło? Nie widzę!
O nie, nie zajęła mi, co mam zrobić, matko jedyna!
Maciek, Maciek, w którą stronę? Maciek, w którą stronę?
Zajęła mi krzesło!
Tam czy tam? Gdzie mam być? Tam być.
Nie no, dobrze jest, fajnie.
Nieważne, nie...
Dawaj, Rózia! Ojejkuś, niesamowite!
Babka, babka, krzesło jest za, w drugą stronę, pamiętaj.
Rózia, dasz radę! Wierzymy w ciebie!
To jest moja rozgrywka, pamiętajcie, ja chcę wygrać, ja wygram chociaż raz.
Biegnę!
Nie, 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 nie.
Biegnę!
Klik, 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 klik. Nie!
O nie, nie!
Nie, źle, zatrzymała się.
A, tak!
O!
W końcu wygrałam! Tak, w końcu!
Kurde, wcale nie dawałam fory, Jezu, ale jesteś dobra!
Tak! Dziękuję bardzo za to, że pozwoliliście mi wygrać.
Gratulacje.
Ciężko było, powiem ci, ciężko.
Subskrybujcie kanał!
Tak! Pamiętajcie o zostawieniu subika i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!
Pa.